Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie osoby oglądające mój kanał Obcy w mojej głowie i wspierające mnie w tym ciężkim dla mnie czasie. Przychodzę do Was dzisiaj z takim krótkim, nietypowym materiałem. Będzie to taki mini reportaż o tym, co działo się u mnie w maju. Maj upłynął mi pod znakiem wizyt u specjalistów, wizyt kontrolnych. Ostatni filmik jest to materiał związany z wizytą profesora Harata i moją wstępną kwalifikacją do takiej nowoczesnej metody leczenia, która nazywa się Optune. Niestety jest to bardzo kosztowna terapia, bo około dwuletnia terapia to jest koszt w granicach 3 milionów złotych. Jak wiadomo, no nie stać mnie na taką terapię, tak więc moja Olga już zadziałała. Są założone dwie zbiórki. Jedna to jest na Fundacji Rakiety, to jest taka fundacja typowo onkologiczna, a druga na Się Pomaga. Niestety one są jeszcze weryfikowane, są jeszcze nieaktywne. Dlatego ten materiał dzisiaj, ponieważ jest to zapowiedź tych zbiórek też między innymi i zapowiedź kolejnego materiału o radioterapii, który pojawi się, mam nadzieję, w ten weekend. Tymczasem co, kochani, no pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Czuję się dobrze, jestem w trakcie brania chemii tej w domu już, tej poszpitalnej. No i na dzień dzisiejszy wszystko jest ok. Także więcej na pewno usłyszycie w filmiku. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego, miłego czwartku i miłego piątku. Pa, kochani. Mamy 10 maja, sobota. Jestem ponownie pod szpitalem na 28 czerwca w Poznaniu. Powodem mojej wizyty tutaj jest umówiona wizyta na rezonans magnetyczny głowy. Czy się stresuję? Niekoniecznie. No. Najbardziej stresującym momentem będzie założenie wenflonu i oczekiwanie niestety na wynik, ponieważ jak się dowiadywałam, na wynik mogę czekać nawet do 6 tygodni, a co w moim przypadku jest bardzo stresujące, ponieważ bardzo się boję, czy coś tam się w głowie nie wybudowało. Mam nadzieję, że nie, ponieważ no, czuję się bardzo dobrze. Poza tym, że jestem osłabiona nadal po chemii, to czuję się bardzo dobrze. I tak jak wspomniałam, na wynik mogę czekać do 6 tygodni, a w międzyczasie mam umówione wizyty u onkologa 15 maja, 20 u neurochirurga i pod koniec maja mam umówioną wizytę u profesora Harata w Bydgoszczy. Ta wizyta będzie takim rozeznaniem co do ewentualnie alternatywnych metod leczenia, ponieważ są takie, ale to Wam opowiem ze szczegółami, jak już będę po wizycie u doktora Harata. No w tej chwili przyjechaliśmy z delikatnym zapasem czasowym, także udaję się do szpitala, do budynku. Nie ukrywam, że mam kluchę w gardle, ponieważ te 6 tygodni, kiedy tutaj przebywałam ostatnio, no dały mi się trochę we znaki. Także do następnego.
Rezonans magnetyczny za mną, właśnie wyszłam z badania. Badanie trwało około pół godziny. Było to badanie z kontrastem. Kontrast został podany w końcowej fazie badania. Czułam to wyraźnie jako uczucie zimna w okolicy wkłucia. Niemal równocześnie pojawił się niesmak w ustach i ciepło między nogami. Na szczęście od tego momentu trwało to około 5 minut i badanie się zakończyło. Przez cały czas trwania badania towarzyszyły mi przeróżne dźwięki, bo ten, kto nie miał robionego rezonansu, pewnie nie wie, ale bez przerwy bombardują cię dźwięki z każdej strony. Ja to porównuję do dźwięków, była między innymi syrena portowa, karabin maszynowy, zepsuta maszyna do szycia i wiele, wiele innych dźwięków, jakieś trąbki, piszczałki, po prostu nie należały do najprzyjemniejszych. No dobra, były całkiem nieprzyjemne, ale do przeżycia. Także jest to badanie do przeżycia, kochani. Jedynie ktoś, kto ma lęk z przestrzenią, cierpi na klaustrofobię, może mieć z tym problem. Ja na szczęście przez całe badanie mam zamknięte oczy, wyobrażam sobie różne rzeczy. Przetrwałam. Znam przyjemniejsze sposoby na spędzanie sobotniego czasu. Maja, jestem ponownie pod Centrum Medycznym HCP w Poznaniu. Powodem mojej dzisiejszej wizyty jest wizyta u onkologa. Dzisiaj zostaną podjęte decyzje co do dalszej chemii, także za chwilę dalsze wieści. Pomimo tego, że prawie 2 godziny temu przyjechaliśmy do Poznania, nadal czekam na wizytę u onkologa. Załatwiłam całą papierologię, jestem zarejestrowana. <clears throat> Przy rejestracji dostałam skierowanie na pobranie krwi i pomimo tego, że było to skierowanie na CITO, poinformowano mnie, że okres oczekiwania na wynik krwi może potrwać do 4 godzin, także uzbrojona w cierpliwość wracam pod gabinet lekarski, gdzie mam nadzieję niebawem zostanę wyczytana. Mamy 20 maja. Jestem ponownie w Poznaniu pod szpitalem. Jest to wielospecjalistyczny szpital miejski imienia Józefa Strusia. Mam tutaj zaplanowaną kolejną wizytę u mojego profesora Andrychowskiego. Co z niej wyniknie, o tym za chwilę. Więc jestem po wizycie u profesora Andrychowskiego. No, był mały poślizg, weszliśmy z godzinnym opóźnieniem, ale no przy tej liczbie pacjentów jest to jakby doskonale zrozumiałe. Tak więc jak zwykle wszystko przebiegło niesamowicie sprawnie. Kolejną wizytę mam wyznaczoną za pół roku. Profesor był bardzo zadowolony z wyniku, nawet odwrócił mi ekran monitora i pokazał miejsce, w którym był guz. Mówi, że wszystko się pięknie goi i że nie ma śladu guza, żadnej wznowy, także widziałam nawet w jego oczach dumę z dobrze wykonanej pracy. Powiedział, że bardzo się cieszy. Zapewniliśmy go, że my chyba bardziej. Więc powoli będziemy wracać do domu. Śmiałam się dzisiaj do męża, że zaczynam lubić te nasze wyprawy Na kontrolę, bo to są całe wyprawy. Szykujemy sobie kawkę, mój termosik, termosik męża. Zawsze gdzieś zatrzymujemy się na obiadek. Dzisiaj też jest taki plan. Zobaczymy, co się po drodze ulęgnie. Śmieję się, że niedługo wszystkie restauracje na drodze Poznań-Ostrów <laughs> będziemy mieli przetestowane. No cóż, kochani, zobaczymy, co jutro czeka mnie w Bydgoszczy u doktora Harata. Tymczasem. Mamy 21 maja. Jestem po wizycie u profesora Harata w Bydgoszczy. Wizyta bardzo sympatyczna, profesor bardzo rzeczowy, odpowiadał konkretnie na wszystkie nasze pytania. No, z pozytywnych wieści to taka wiadomość, że zostałam zakwalifikowana do terapii Optune. Więcej Wam opowiem w kolejnym filmiku, także widzimy się na YouTubie. Do następnego razu.